Czy widzisz wszystkie czarne kropki naraz? Rozejrzyj się po ilustracji. Nie widzisz wszystkich? Spokojnie, twój mózg właśnie cię oszukuje. Na tym obrazku jest dokładnie dwanaście czarnych kropek, ale kiedy skupiasz wzrok na jednej, inne znikają z pola widzenia. To klasyczna iluzja optyczna pokazująca, jak łatwo umyka nam coś, co mamy tuż przed oczami, jeśli patrzymy zbyt wąsko. Z nauką jest dokładnie tak samo. Skupiasz się na jednym zadaniu z matmy, a zapominasz o wzorach z fizyki. Wkuwasz biologię, a nagle nie ogarniasz chemii. Dlatego właśnie powstało Edukowo, miejsce, gdzie uczymy mądrze, systematycznie i z całościowym spojrzeniem. Telefon komórkowy ze strzałką w prawo korepetycje z chemii, matematyki, biologii, angielskiego i fizyki online lub przez WhatsApp. A w okresie wakacyjnym wybierz pakiet dziesięć dni intensywnej pracy indywidualnej za tysiąc złotych. Wiedza przestaje znikać z pola widzenia, a zaczyna układać się w całość.